Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W piątek wyszła moja gra i z tego co zauważyłem, to nie umiecie za bardzo zarabiać i ja dziś wam pokażę, jak zarabiać, a więc najpierw podchodzicie do oto tego pana i klikacie w niego, aż pojawi się G U I po prawo. Gdy się pojawiło oto takie G U I, to teraz idziecie zespawnować auto. Gdy już się zespawnowało auto, to jedziecie do zielonej strzałki. Przy okazji chciałbym was zaprosić do tej gry i na jej Discorda, ponieważ często mnie w tej grze możecie spotkać i ogólnie czasami organizujemy złoty albo jakieś eventy, oczywiście link w opisie, no a ja dalej już nie przedłużam. A więc gdy już dojechaliśmy do zielonej strzałki, to wchodzimy do środka restauracji i odbieramy zamówienie. Gdy odebraliście zamówienie, to jedziemy do kolejnej strzałki, czyli punktu dostarczenia zamówienia. Gdy już dojechaliśmy, to podchodzimy do drzwi i dostarczamy, no i jak chcesz mieć więcej, to robisz tak ponownie i zarabiasz. Niedługo dodamy salon samochodowy i będziecie mogli sobie kupować fajne auta, czasami są różne konkursy, gdzie możesz wygrać. Jeśli chcesz się zgłosić do deweloperstwa gry, to napisz rekrutację na Discordzie. Gdy chcesz anulować dalszą pracę, to po prostu podjeżdżasz na spawna i podchodzisz w to samo miejsce, gdzie zaczynałeś i znowu klikasz, wtedy możesz jeździć już bez włączonej pracy. Możecie też sobie pozwiedzać mapę i poszukać sekretów, bo kilka ich jest na mapie. A więc to na tyle na dziś, mam nadzieję, że poradnik wam się przyda, odcinek taki krótki, ale nie mam co wam pokazywać lepiej, jakbyście sami sprawdzili grę, no i widzimy się już niedługo w następnym odcinku.